Ostre. Have you had brain before? Okej, a teraz idziemy na chińskiego kebaba.
Siema.
Cześć, witajcie na kanale Takie Chiny, gdzie pokazujemy Wam prawdziwe Chiny od kuchni. Tak dosłownie i tak w przenośni. Ja jestem Łukasz.
My name is Lynne.
Dzisiaj próbujemy chiński street food, taki, który bardzo lubią studenci. Studenci, którzy zjeżdżają się z całej prowincji z Yunnan. Uczą się tutaj na Uniwersytecie Kultury i Turystyki, ale też się tutaj bardzo dobrze stołują. Zacznijmy może od tego, co bardzo Lynne lubi.
老板要份豆腐。呃，这个已经辣了嘛，是吧？没有辣。
O, huajiao.
可以，嗯，这个少放一点吧。
O, 还有折耳根。Bardzo ciężko opisać ten smak, bo no, jest bardzo charakterystyczny. Posmakujmy. Ciekawa kompozycja. I bardzo dobra. Na zewnątrz troszeczkę chrupiące, w środku mięciutkie. Tofu. Tofu samo w sobie nie ma dużo, wiele smaku, ale przyprawy, które do tego do, dorzucili, bardzo, bardzo ciekawa kompozycja. Pieprzne, ostrawe, trochę taki posmak, e, uczucie drętwienia na, na języku, dlatego że e, syczuański pieprz się na tym znalazł też. No ale spróbujmy tego słynnego dżeargana lokalnego. Ja już, już nie przyznaję, jadłem go wielo, wielo, wielokrotnie w różnych formach. E, no ale ten korzeń no, za każdym razem zadziwia. Na początku jest po prostu taki szok w ustach. Nie do opisania smak, ale spróbuję dla was. Taki chrupiący korzeń, trochę jak seler, ale z jakimś takim perfumem ciekawym do tego dodatkowo. Może marynowany w perfumie seler, to jest chyba najbliższe, co, jak to mogę opisać. Mm. Ale pasuje bardzo ładnie do tego wszystkiego.
Naprawdę bardzo fajna przekąska. Mm. A poziom ostrości, tak bym powiedzmy dał na sześć, siedem w skali do dziesięciu. Także do wytrzymania. Ja już tutaj jestem w Chinach od osiemnastu lat i często się spotykam z bardzo ostrym jedzeniem. A to jedzenie junnańskie no, zalicza się do tych ostrzejszych. Powiedziałbym, że to jest na, jak na junnańskie smaki e, i standardy to jest nieostre. A jak na nasze polskie to bym powiedział tak sześć siedem. Let's try it.
Mm.
It is one of your favorites, isn't it?
Yeah, I don't get bored with it. it it's very, you know, the surface a little bit uh, crunchy, and the inside is like soft, like almost like jelly. And then the spice they put, and just make, uh, make it really satisfying.
Is it spicy?
Mm. Not really. And this uh, Zhe Ergen, this uh, the herbal root.
Yes, I was trying to explain what it tastes like. I have no idea how to explain it.
Um, a lot of people, if they never tried it, uh, it's, it's <laughs> difficult to accept it or enjoy it at the first time, even to a lot of Chinese people. But once you get used to it, it's, it's great. And it's because it's Chinese herb, and, uh, it's supposed to cool your body down. And when you eat the spicy food, and then you get this together, you know, you have this hot and cool, good balance for the health. So,
How would you ex explain the flavor of it, Zhe Ergen? Can you compare it with anything?
no, no, you have to taste yourself. I'm sorry. <laughs>
Bardzo dobre, bardzo smaczne, bardzo ciekawe. Nie jest oszałamiające, poza tym Zhe Ergenem. Jeżeli chodzi o smaki, myślę, że przypadłoby to do gustu bardzo dużej większości ludzi. Super, super tania przekąska. No ale lecimy dalej. Zobaczmy, co jeszcze ciekawego znajdziemy. Ok, a teraz idziemy na chińskiego kebaba. Nie jest to taki prawdziwy kebab, jakiego znamy w Polsce. Książulo pewnie i Wojek by się nie zgodzili, że to jest kebab, no ale nazwijmy go chińskim kuzynem kebaba. Jest to bardzo tradycyjne danie z miasta Xi'an w prowincji Shaanxi. Xi'an, może słyszeliście o tym, terakotowa armia. Nie jest robione to z mięsem grillowanym, ale z mięsem duszonym. Zobaczmy, jak to się to robi najpierw, a zaraz posmakujemy. 老板，拿一个 Roujiamo 吧。
跑跑远了。 <laughs> 为什么要不要搬搬这里来呢？
这边这边天气好啊，
天气好呀，是气候特别好嘛，云南。
对，比较舒服一点点。
呃，好多人都不知道 Lijiang 这个地方。
是的，
你看，国内还是 Lijiang 有一点小名气吧。
对，旅游城市嘛，啊，旅游城市比较外地人来的比较多。
嗯。那你是怎么怎怎么知道 Lijiang 这个地方？一开始？
我是我我我老乡他们带我过来的。
哦，这一开始是过来玩的嘛。
对对对。
Znajduje się tam dwadzieścia różnych składników w tym, w tym sosie, w którym jest to mięso duszone. Od cynamonu po goździki, e, dlatego smaki te są takie bardzo, no nie nazwałbym ich orientalnymi, ale słodkie, bardzo kuszące smaki. No więc spróbujmy naszego chińskiego kebaba. Mm. Nie ukrywam, jedno z, jedno z tych dań, które naprawdę robi na mnie wrażenie. Proste, trochę, trochę sałaty, trochę zielonej papryczki. Bardzo łagodne smaki, ale bardzo bogate tak, tak samo. Przez ten, przez ten dodatek dwudziestu różnych przypraw i składników do sosu. Um, ciasto chrupiące, ale mięciutkie, świeżutko wypiekane. Mm. Delikatne mięsko, soczyste. Zobaczmy, co Ling na ten temat powie.
Mm. Mm. Oh, it's so good. <laughs>
好呢，好呢。
还是打包？
我先尝再尝一下嘛。
好，小心烫。
嗯。
A teraz czas na coś specjalnego. Mózg wieprzowy. Z cebulką, z papryczką, z czosneczkiem. No i do tego jeszcze Zhe Ergen, którym już mówi, wspomnieliśmy przy, przy wcześniejszych daniach. Spróbujmy taką fajną łyżeczkę tego, tego mózgu. Ja, raz, ja jadłem raz w Nepalu, ale był tak przyprawiony różnymi curry, przyprawami, że tak naprawdę nie wiem, jak to smakowało. Tutaj jest trochę bardziej taki naturalny móżdżek. No powiem szczerze, żeby, żebym nie wiedział, co to jest, to byłoby łatwiej. Nie jestem specjalnie obrzydzony, bo w, te, w tej strukturze no to smakuje jak tofu. Dosłownie tofu. 这里面还放辣呃胡椒吗？花椒，花椒。No i jest ten syczuański pieprz w tym. No to od razu ja przegryzłem jeden i już czuję, lewa strona. Po prostu zmartwiała trochę, ścier, ścier, ścierpiała. <coughs> Ostre. Dla ciebie, widzu, jeszcze jedną łyżeczkę. No powiem, że to chyba najmniej mi dzisiaj smakowało. Pewnie bym nie powtórzył. Może z innymi przyprawami. Ja myślę, że ten blok psychologiczny przede wszystkim. <laughs> Bo ten mózg w sobie nie ma za dużo smaku. Nie ma prawie wcale smaku. No ale zobaczmy, co Lynne na ten temat myśli. Have you had brain before?
No, it's, uh, it's going to be, I think, the first time in my life uh, try this brain, okay? Mm.
You like it?
If no one tells me what is this, I, I, I'm just going to say, it's tofu.
I said exactly the same thing.
Yeah, yeah.
<laughs>
Because I have no idea what to expect. And I put in my mouth, uh, okay, it's just because someone told me it's brain, but It has very rich flavor though. It's a typical, yeah, it's spicy, yes. But um, it's actually not bad because many layers flavor, spicy, a little bit numbness, tofu, softened, butter, butterish flavor. Yeah. Oh,
You don't eat this in Anhui?
not really. I mean, I, I never tried it, so.
No? One more. Okay. <laughs> Let's go.
Mm.
I mean, if it was fried and was a little bit crispy outside, it would become almost like the thing we had before.
Mm.
No?
Well, I don't know. I just like, if I don't think about a brain, I would I, I would enjoy it more, you know. But when I think about brain, it kind of a little bit disturbing. Okay.
That's exactly also what I said.
Yeah.
<laughs> 这是你们做的吗？
对，我们现做的，
哦，好，谢谢。
我们这种就是最传统的老式面包了。
A tutaj dostaliśmy taką na próbę, do posmakowania, bułeczkę, która jest, no, jest zielona, więc możecie się, może się już domyślacie, jest z herbatą matcha, z tą japońską herbatą w proszku. Bardzo lubiany przez Chińczyków smak, bardzo często dodawany do słodyczy. No zobaczmy. Słodki, słodki chlebek, bardzo dobry. I powiem szczerze, super. Na śniadanko z kawą. Taki pozostaje w ustach posmak tej e, matchy. I jest bardzo, bardzo dobry. On tak wzrasta z czasem. Przy pierwszym gryzie tego nie czuć, ale, ale taka, taka ładna, taka, taka fajna gładzizna na języku, podniebieniu pozostaje przez całkiem długi czas. Naprawdę fajne. 哎，老板，好吃，好吃。嗯，那这个是吗？Bierzemy ten do domu na pewno, jutro do kawki na śniadanie, super. A tutaj dostałem jeszcze takie inne. Mm. To jest Rousong. No. A ten jest. To taka ciekawostka chińska, ja nie wiem. Um, suszone mięso wieprzowe.
Suszone w takich suszarniach, że, że jest, no nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale takie się robią z tego no jakby włoski, no to taka wata zasadniczo. E, no i dziwna sprawa jest taka, że to przede wszystkim w Chinach jest na słodko. No tego słodycz jest taka dziwna trochę, no nie wiem, no to nie rozumiem do końca. No tego nie <laughs> rozumiem. Ale to super, bierzemy jeden. Dla kontekstu, nie tylko, że dlatego, że mamy kamerkę nam dali, a dają ten po prostu ludziom, którzy przechodzą przez ulicą do posmakowania. No i myślę, że to bardzo działa, bo ja posmakowałem i wziąłem jeden do domu, bo jest naprawdę super. A tutaj mamy takie ciekawe stanowisko. Wydaje się mało ciekawe na pierwszy rzut oka, ale <clears throat> to jest stanowisko samoobsługowe. dziesięć juanów, czyli około pięć złotych. Możesz sobie wybrać, jakie chcesz owoce. Mamy tutaj wszystko, wszystkiego o, po trochu o, w takim pudełeczku. Arbuz, nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Tutaj waż-, e, owoce w jogurcie, tu jest durian, tu są truskawki, pomidorki. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku, nie wiem, jak to się nazywa po polsku. E, <laughs> wiśnie oraz mandarynki. Wybierasz sobie torebkę albo pudełeczko i płacisz i wychodzisz zadowolony. A szef jest zadowolony, że zapłaciłeś. Nie wiem, czy takie rzeczy się pojawiają już w Polsce, ale w Chinach to jest e, codzienność.
Strawberry?
Yeah, let's take one. They're looking good. No więc sobie przychodzi taki klient albo klientka, jak w przypadku Ling. Skanuje sobie WeChatem albo Alipayem ten Q R code, płaci. dziesięć juanów płaci, czy nie płaci dziesięć juanów? Zapłaciła dziesięć juanów. Bierze sobie pudełeczko i transakcja <coughs> zakończona, przepraszam. Tutaj smażą coś na bardzo ostrej papryce. Zobaczmy, co tam smażą. To chyba właśnie tutaj się smażyło na takiej ostrej papryce. Na takim ostrym sosie z papryki, który po prostu tak drażni gardło. Owoce morza. To w następnym odcinku spróbujemy. Ośmiorniczki i te różnego innego rodzaju meduzy. Let's get some juice, but, uh, looks like the boss is not here, so I don't know if it's also self-service. Samoobsługa tutaj też, trzeba sobie samemu wycisnąć ten sok. Mamy smoczy, e, owoc, mamy awokado, bananki, pomarańcze, jabłka w dwóch rodzajach, no i arbuz, na który się dzisiaj skusiliśmy.
Taki kubeczek soku z arbuza świeżutkiego. Cztery złotówki na nasze. Mm. Mm. Myślę, że to wszystko mówi. Słodziutki. Słodziutki arbuz. Taki przysmak z ciasta smażonego. Trochę przypomina smakiem pączka, ale bez cukru. Mamy do wyboru różnego, różne wariacje tego. Są niektóre z wodorostami na słono, z cukrem trzcinowym, z jajkiem, a my sobie wybraliśmy na słodko z ciasteczkami kruszonymi Oreo. Pachnie przepięknie, pachnie pączkiem. To jest ciasto drożdżowe, smażone na głębokim oleju, więc myślę, że porównanie jest słuszne. Pachnie jak pączek. Zobaczymy, czy smakuje jak pączek. Słodycz. Przede wszystkim od cukru. Ale to ciasteczko też się przebija trochę. No pączek. Naprawdę. Tłuste, bo tłuste, ale tylko na zewnątrz, bo w środku bardzo fajnie puszyste. No cieplutkie, bo świeżo pieczone, świeżo smażone. E, nawet ta pasta z tego klejącego się ryżu całkiem pasuje. No, dodaje takiej właśnie ciągłości. Słodki pączek. Bardzo fajny.
Mm. Mm.
Okay, uh, zero to five stars. How much do you give it?
Four point six. Six. Uh, this is six, okay?
Oh.
<laughs>
Lynne, please show our viewers how to uh, count on your hands in Chinese.
Dos, tres, cuatro, seis, siete.
No a na dzisiaj to by było wszystko. Bardzo dziękujemy za wspólne biesiadowanie i zapraszamy do kolejnych odcinków, gdzie będziemy rozmawiać nie tylko o jedzeniu, ale też o innych tematach. Chociaż jedzenie będzie przewodnim naszym tematem, aby pokazać Wam, jak kultura, natura i życie w Chinach przeplata się z jedzeniem. Dziękujemy wszystkim serdecznie za oglądanie. Zapraszamy do subskrypcji. To jest dopiero pierwszy film, a z tego samego miejsca będzie jeszcze kilka odcinków, ale będą one przeplatane też różnymi wycieczkami do wiosek, w góry, do różnych e, rezerwatów przyrody, no i do Starego Miasta, które znajduje się na liście UNESCO. Dziękujemy bardzo
Dziękuję, dziękuję.
i do zobaczenia.